Czy długie włosy w Biblii były faktycznie hańbą dla mężczyzn? W pierwszym liście do Koryntian apostoł Paweł stwierdza, że długie włosy są hańbą dla mężczyzn. Czy jednak to uniwersalne prawo? W starożytnej Grecji i Rzymie fryzury definiowały status i tożsamość. Długie włosy mogły symbolizować filozofów czy buntowników, co w kontekście chrześcijańskim Pawła mogło być postrzegane negatywnie. Długie włosy u kobiet były znakiem ich godności i poddania, a u mężczyzn mogły symbolizować odwrócenie ról. Jednak Biblia zna wyjątki. Samson, którego siła tkwiła w długich włosach, czy Nazirejczycy, którzy nosili włosy jako znak przymierza z Bogiem. Te tajemnicze postacie pokazują, że długie włosy mogą być symbolem oddania i mocy. Czy więc hańba to tylko kwestia kontekstu kulturowego? Czy długie włosy ukrywały jednak głębsze znaczenie?